Cześć, jestem LuisX, a dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars i musicie mi wybaczyć, bo ja jestem lekko chory, więc mogę kaszlać, mogę kichać, więc bardzo przepraszam za to. Ale dzisiaj sobie nie wiem, czy pogramy, ponieważ chciałbym zrobić taki większy opening, kupić Mega Boxa i Big Boxa i te wszystkie skrzynki otworzyć. I zapraszam was bardzo serdecznie do mojego klubu LuisX T M. Zrobiłem nowy klub, a żeby go znaleźć, musicie tak wpisać. Teraz musicie patrzeć. Musicie patrzeć. Yy, gdzie to jest wszystko? Aha. Muszę dać taką kreseczkę. A ja zapomniałem, jaki to był kolor. Nie wiem, to chyba było pięć. A jeśli nie, to był inny kolor. I teraz wpisujecie L U I S X I T M. Szukaj. O, i jest mój klub. Musicie tak to wpisać, bo inaczej wam nie znajdzie. Ponieważ ja sobie zrobiłem kolorową nazwę, e, musicie z-, tak to wpisać. Jeśli te, jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobiłem kolorowy opis i nazwę, napiszcie w komentarzu, ja wam bardzo chętnie powiem. I zrobiłem awatara tak, jak moja Witka chciała, czyli Jessie i różowy nick. Więc mam już awatara. Szybko go raczej nie zmienię, ale dobra. I najpierw polecimy z aleją. Damy sobie, czym ja teraz dużo gram. Teraz gram tymi słabszymi bardziej. Mm, dobra, dam sobie to do Rico. Monetki. I uwaga, nowa postać. Mamy Bu. Monetki. O, punkty mocy. Chyba specjalnie nam je dali, żebyśmy dali do Bu. I uwaga, trzysta monetek. I mega skrzyneczka. Znaczy mała skrzyneczka. Skrzyneczkę po prostu mamy. Jak już dawno nie miałem bonusów. Uwaga, uwaga. Nowa postać, zadymiarz do odblokowania. No jeszcze trochę jest. Nowa postać, Bu. Lepszymy sobie na drugą moc przy okazji. A teraz lecimy z małymi skrzynkami. Bo jak będziemy otwierać najpierw te małe, mogą nam się powiększyć szanse na megaboxa, na nową postać, więc otworzymy sobie. O, mamy Karla! Jezu, ale szczęście. Ja myślałem, że Karl mi wleci... Podwajacz, ale fajnie. Że Karl mi wleci z megaboxa. Tak samo Penny. Penny możliwe, że wleci już z megaboxa. Ale wolałbym raczej legendę. Albo mityk, albo epika, nie? Ej, patrzcie ile, ile bonusów. Aj, no to już nie było bonusu, ale... Dwie nowe postacie już mamy. Jezus, ja się cieszę, nie? Przepraszam, ale mówię przez zatkany nos, więc musicie mi wybaczyć.
Zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapić więcej takich fajnych filmów. I do łapkowania. U, kolejny podwajacz. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dzwoneczkiem, żeby nie przegapić takich filmów. A dla każdego suba jest naprawdę, yy, naprawdę dobrze. Naprawdę dobrze. Jestem naprawdę wdzięczny dla każdego suba, więc dziękuję wam. Du, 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 du. Aj, no nie ma. Aj, nie ma, kurczę. Nawet bonusu nie było, ale miałem dużo bonusów. Już mam sześć biletów. I uwaga. Mamy kolejną nową postać, a to jest Karl. Karlik. O, jeszcze tu jest mała skrzyneczka. A i myślałem, że Penny wleci. O, przy okazji sobie kupimy punkty. Myślę, że to będzie spoko. Jak, dokupi-, jak dokupimy, no. Przy okazji sobie ulepszymy te zadymiarzy, jak się uda. Chyba że już nie będę miał kasy, no to. Dobra, piąta moc na Jessie. Na Barleyu piąta moc. Na Bullu piąta moc. Na Rosie piąta moc. Więc mamy piąte mocy. O nie, nie. Nie starczyło mi, no niestety. I przy okazji sobie bijemy e, trzy tysiące pięćset pucharków jeszcze dzisiaj. A tak to lecimy. Nie śpimy, mamy już dwadzieścia gemów. Więc jest fajnie. U, ten w ogóle na przecenie. Robocik. Coś fajnego jest? Aj no, nie za bardzo. A to kupimy sobie Big Boxa. Ja przepraszam, musiałem sobie kasznąć. Ale się tak. Aj, no nie ma. Aj. Ale są dwa bonusy za to. Bilety i będą gemy. Trzy gemy, dwadzieścia trzy gemy już mamy. I mega box. Ja sobie zakryję, jaką mam liczbę. Ja nie widzę. Ale na pewno nie będzie postaci, nie. Nie wierzę w to. Żeby była jakakolwiek postać. Poco. Rosa. No, jak mówiłem, nie ma. Ale trzy gemy. dwadzieścia sześć gemów już mamy. A i brakuje nam trochę do, do, do mega, e, do Big Boxa. No, niestety. Może bijemy, a nie, nie bijemy. Bo zabraknie nam jeden żeton, żeby tam otworzyć. Ale wbijemy sobie może Bu. Polećmy sobie Bu.
Zabrakło nam Penny. No niestety. Niestety. A nie mogę mieć troszkę ściny internetu, ale dobra. Wow, jest dobry. Odsuń się. Odsuń się, bo po tobie. Chodź tu. No. Ze mną się nie zadziera. Ej! Ej, no nie, teamowanko. Teamowanie. Aś, aś spadaj. Spadaj stąd. Ale przeżyłem, więc to się liczy. Może pójdźmy sobie na Rico. Bo Rico to taki cwaniaczek. Ja już znam Rico. Ej, no podziel się. Podziel się. Bólu. No nie. Ból, sio. No nie, leć na mnie na ulcie. No nie, skrzynkę jeszcze walłem. Nie. O, jeszcze wielkie starcie. Chodź tu. Masz szczęście, że masz ulta. Hop, gdzie ja dałem tego ulta mojego? No i git. Pierwszy meczyk wygrany. A nie, dobrze, będę miał tego, tą małą skrzynkę. Będę miał za rangę jeszcze. I jeszcze podwajacz. Ja zapomniałem, nie otwieram małą skrzyneczkę, uwaga, Penny. Kurczę. Kocik. A i bez bonusu, ale mamy Broka. A Brok na której? A jeszcze kogoś możemy ulepszyć. To byłby Poco, no. O, możemy go dwa razy ulepszyć. Dobrze, więc trzecia moc na Poco. A największa moc? Poziom mocy największa to mam na Shelly. Uuu, już mamy trzy tysiące pięćset pucharków. Oficjalnie. Ja przepraszam na wszystkie moje kaszlę-, kaszlnięcia i te, ale po prostu jestem chory, musicie mi to wybaczyć, a specjalnie to nagrywam. Żeby nie było. Dołączajcie do, e, dołączajcie do klubu. Zapraszam. I tak, i chciałem wspomnieć jeszcze, że L S na końcu opisu to jest taki mój skrót, nawet napisałem. Jakby coś, to L S to mój skrót. I zapraszam do klubu, kanał na YouTubie LuisX. Lecimy po top dwieście w Polsce, byłoby mi bardzo miło, gdybyśmy to osiągnęli. I L S. Podpisałem się tak, żeby, żeby było, że to ja napisałem ten klub. E, Jezu, że to ja napisałem ten opis. Ponieważ mo-, może go też napisać Daisy, bo jest zastępcą. Ale podpisałem się, że to ja napisałem oficjalnie ten opis, żeby nie było, nie?
Myślę, że fajnie wyszedł ten opis. A my sobie jeszcze dogramy. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. I przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale byłem wcześniej mocno chory i nie mogłem. Teraz jestem tak leciutko. Kto cię tak dobił? Aha. Sio, bo ja cię dobiję. No. Dobić cię. No właśnie. Gdzie są wszystkie skrzynki? O, Karluś. Du, du. Nie mogę tu teraz podejść, ale damy to. Nie. Co? X D, widzieliście to? <laughs> Dobrze to zrobiłem tym ultem. <coughs> To było dobre zagranie z mojej strony. O Jezus, ja zrobiłem. A tam jesteś, Jessico. Jessica, idź tam. Idź, oszczędzę ci, ale masz tam iść. No idź tam, bo umrzesz. Brawo. Brawo, Jessica. Chyba że chciała specjalnie się zabić, ale nie wiem. Ja bym tam nie poszedł, jakbym widział, że coś tam jest. Ranga w górę. Bardzo przepraszam, ale wiecie. Choroba. Wstrętna zaraza. Koronawirus X D. Nie no, koronawirus tak nie wygląda. Ale chyba teraz będę wbijał W na pięćset, ale to nie jest pewne, ponieważ moje zdanie o nim się może szybko zmienić. Tak jak z innymi zadymiarzami, na przykład. Komu ja zmieniłem zdanie? Zmieniłem na pewno Darylowi, bo często nim przegrywałem znowu, tak jak kiedyś. U, coś tam jest. To jest moje. Maj. Dostaw. Zostaw. Thank you. Dziu, dziu. Odpuszczę mu. Wyjdź. Jestem dobrym człowiekiem. Chodź. Aj, aj, aj.
Pierwsze miejsce. I ranga w górę. I podwajacz. Plus dwadzieścia pucharków i plus czterdzieści. No i znowu. Znowu. Dobra, wiecie, to jeszcze sobie raz zagram do małej skrzyneczki. Dobrze. Pierwsza mała skrzyneczka. Gdzie leziesz? E, e, e. Thank you. Thank you for gems. Znaczy, thank you for power cubes. Dzięki za gemy X D. Dzięki za power cube. A jeszcze takiego małego mita mogę wam powiedzieć. Jak się idzie w tą stronę, to strzały są rozszerzone. A jak się idzie w tą, tego za bardzo nie widać. One są wlepione, widzicie? O. To już pewnie każdy wie. O, albo tak. No. Sio. Wu. Chodź tu. Zostaw go. Co? To już? Co? To już? Naprawdę? I tu się zaczynają schody, nie? Wbijanie pucharków. E, napiszcie, czy chcecie ze mną pograć. Bo ja bardzo chętnie z wami pogram. Nagram też z wami odcinek bardzo chętnie. Więc i piszcie i jeśli chcecie też do pograć, to dołączajcie do klubu, będę wiedział. I będę grał z klubowiczami. Podwajacz. Nie wierzę. A wiecie, czemu nie wierzę? Ja wam zaraz przeczytam. O. Gwiezdna moc zero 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 procent. Dodatkowo każde otwarcie daje graczowi dwadzieścia pięć procent na szansę biletów, na zdobycie biletów, dziewięć procent na szansę y, zdobycia klejnotów i trzy procent szansy na zdobycie podwajacza. Mieliśmy trzy procent szansy, żeby zdobyć podwajacz. Aż mam pięćset czterdzieści podwajacza, nie? Dlatego nie wierzę. No, Jessie jest taka ładna. Ten skin mi się podoba. Fajny jest.
A słuchajcie, bo teraz jeszcze mamy do zdobycia taki podwajacz na sześćset. Więc fajnie leci. O, to będzie megabox na pięć tysięcy, więc jest fajnie. I na siedem tysięcy. No i tu już są takie, wiecie. Jeszcze na dziewięć będzie, więc jest fajnie. Jest fajnie. A ja już chyba skończę, bo kaszlam tak, że po prostu nie wiem, nie? Bardzo wam dziękuję za ten odcinek i cześć. Do następnego.